Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku, a dzisiaj chciałbym na samym początku chciałbym wspomnieć, iż te zestawy Star Wars na rok 2020, oczywiście LEGO, będą miały taką samą zasadę jak te zestawy z LEGO Ninjago oraz Hidden Side, czyli przedstawię Wam nazwę zestawu, numer katalogowy, ilość elementów, cena podana w euro, która zostanie przeliczona na złotówki oraz moja przewidywalna cena zestawu w Polsce, oczywiście cena katalogowa oraz ile jest tam minifigurek i moje pierwsze wrażenia. Więc bez przedłużania zabieramy się za zestawy LEGO Star Wars na rok 2020. Pierwszy zestaw, który mamy, jest to zestaw z Microfighters o numerze katalogowym 75263. Mamy tam 86 elementów. Cena katalogowa 10 euro, to przeliczone na złotówki wyjdzie nam 43 zł, a moja przewidywalna cena katalogowa w Polsce to oczywiście będzie 45 zł. Moim zdaniem zestaw mi się podoba, ale to jest taka serii Microfighters, znajdziemy tam jedną minifigurkę z dwoma pistoletami. No cóż, taki standardowy Microfighter, cóż, nie mam nic do powiedzenia. Kolejny zestaw jest o numerze katalogowym 75265. Jest to T-16 Skyhopper, czyli cóż, moim zdaniem fajny zestaw. Też jest z serii Microfighters. Znajdziemy tam 198 elementów, cena 20 euro, co przeliczone na złotówki wyjdzie nam 85 zł, a moją przewidywaną ceną katalogową w Polsce jest to 90 zł. Moim zdaniem zestaw mi się podoba, nawet mi się podoba to zwierzę, które tutaj siedzi właśnie na nim Tusken Raider. Cóż, fajny zestaw, powiedzmy szczerze, oczki troszeczkę, no moim zdaniem tak samo jak tych Lego BrickHeadz. Cóż, mamy tutaj też takiego pilota, więc cóż, 90 zł to nie jest jakaś tam cena przesadzona. Mamy kolejny zestaw o numerze katalogowym 75266 First Order Trooper Battle Pack. Znajdziemy tam trzy minifigurki czerwonych szturmowców, oficera. Mamy tam oczywiście 105 elementów, cena katalogowa 15 euro. No cóż, nie przeliczyłem, ale moją przewidywaną ceną katalogową to będzie 70 zł, ale cóż. Mamy tutaj oczywiście trzech minifigurek. Mamy tutaj oczywiście oficera i mamy też taki statek, który właśnie steruje ten oficer oraz tutaj właśnie jeden z czerwonych szturmowców właśnie z tego statku strzela. Cóż, 15 zł, 4 minifigurki, można powiedzieć, że to jest troszeczkę nawet dobre. Mamy tutaj kolejny zestaw z serii LEGO Juniors 4+, co mogliście zauważyć w lewym dolnym rogu. Mamy tam 91 elementów, numer katalogowy 75268, cena 20 euro, to przeliczeniu na złotówki wyjdzie nam około 85 zł, a cena w Polsce katalogowa to będzie 90 zł. Znajdziemy tam dwie minifigurki, znajdujemy tam właśnie pilota, Wedge Antilles oraz Snowtroopera, czyli zimowego szturmowca. Moim zdaniem też taki zestaw, taki średni, cóż mogę tak powiedzieć, ale przynajmniej, no można powiedzieć, zimowych szturmowców nigdy za wiele. Mamy kolejny zestaw z LEGO Star Wars o numerze katalogowym 75269. Znajdziemy tam 208 elementów, cena katalogowa 25 euro, co przeliczeniu na złotówki wyjdzie nam około 105 zł, a moją przewidywaną ceną katalogową to 120 zł. Mamy tutaj oczywiście Obi-Wana Kenobi oraz Anakina Skywalkera walczącymi mieczami świetlnymi. Jest to odwzorowana scena z trzeciej części Star Wars Zemsta Sithów z 2005 roku. Moim zdaniem zestaw mi się bardzo podoba, nawet mogę powiedzieć, że to też, że tutaj ma właśnie to odchylaną taką kopułę tutaj właśnie, jak to mogę nazwać. Cóż, moim zdaniem zestaw mi się też całkiem podoba. Mamy tu też właśnie też odchylaną, mamy też tutaj również odchylane bocznice, które właśnie, na którym stoją nasi bohaterowie. Mamy tutaj kolejny zestaw o numerze katalogowym 75270. Znajdziemy tam 200 elementów, cena katalogowa 30 euro, co w przeliczeniu na złotówki wyjdzie nam około 125 zł, a moją przewidywaną cenę katalogową to 140 zł. Znajdziemy tam 4 minifigurki, znajdziemy tam starszego Obi-Wana Kenobi, Luke Skywalkera, czy Rider oraz robota R2-D2. Cóż, mamy tutaj takie odwzorowany domek z czwartej, piątej oraz szóstej części Star Wars z lat 70. i 80. Moim zdaniem zestaw mi się bardzo podoba. Mamy tutaj kolejny zestaw o numerze katalogowym 75271. Znajdziemy tam 236 elementów, cena katalogowa 30 euro, co przeliczeniu na złotówki wyjdzie nam około 125 zł, a cena katalogowa w Polsce to oczywiście 140 zł. Tutaj mamy oczywiście trzy minifigurki, mamy Luke Skywalkera z mapą, C-3PO oraz Jawę, nawet taką malutką, bo jak dobrze wiecie, Jawy są małe. Cóż, mamy tutaj kolejnego C-3PO. No cóż, po ile chodzi na Bricklinku, to sami wiecie. Więc cóż, akurat to nie jest mapa, to jest takie futerko, to wiecie, o co chodzi. Tutaj taki No cóż, tutaj mamy z tyłu i z przodu. Cóż, fajny dodateczek takiego materiału. Czas na zestaw o numerze katalogowym 75272. Jest to oczywiście statek Sithów TIA. Mamy tutaj 470 elementów, cena katalogowa 80 euro, co w moim kalkulatorze przeliczyło mi na równe 300 zł, ale i tak moją przewidywaną ceną katalogową będzie to oczywiście 320 zł. Znajdziemy tam trzy minifigurki, znajdziemy tam jeszcze Fina, oficera, TIA oraz jedną minifigurkę. Moim zdaniem zestaw mi się bardzo podoba, jest też również opcja stojaka tutaj właśnie na ten statek. Ostatni zestaw, który mamy, to jest zestaw o numerze katalogowym 75273. Znajdziemy tam 761 elementów, cena katalogowa 100 euro, co przejdzie na złotówki wyjdzie nam około 425 zł, a moją przewidywaną cenę katalogową to będzie 450 zł. Znajdziemy tam 4 minifigurki, znajdziemy oczywiście Poe, R2-D2, znajdziemy też również dwie minifigurki. Moim zdaniem zestaw też mi się podoba, mają tutaj też regulowane skrzydła, więc cóż, no nic dodać, nic ująć. Jedyny zestaw, który nie został zaprezentowany na tym odcinku. Jeżeli się pojawiły przecieki na temat zestawu o numerze katalogowym 75267, niech da mi znać w komentarzu. Chętnie zobaczę, jak wygląda ten zestaw, a jeżeli coś, to może powstać odcinek o brakujących zestawach, które właśnie były w tych przeciekach i właśnie zrobię o tym odcinek, jak wyglądają te zestawy. Jeżeli Ci się odcinek spodobał, to oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę, a jeżeli jesteś tutaj nowy, to oczywiście możecie zostawić subskrypcję na tym kanale i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!